Okej, hej, cześć, siemano wam wszystkim z tej strony yy, Polscy Wędkarze i dzisiaj ze mną Przemek. Przywitaj się.
Siema.
Siemanko, siemanko. Jesteśmy dzisiaj nie nastawem. Łapiemy typowo feederowo. Na dwie, trzy, Tomek, na pięć wędeczek. Jak widzicie, mamy wędki rozstawione. Rzucamy tam po trzcinkę. Właśnie zaraz rybę pokażę. Przed chwilą właśnie zaciąłem rybę na Przemka wędkę. No. I więc tak. To może najpierw wędeczki. Stój, czekajcie. Mm. Jest to Fish Hunter trzysta sześćdziesiąt Feeder Mikado. Chyba właśnie miałem podciągnięcie, mi się zdawało, albo coś. Yy, tutaj dalej moja wędka, to ta wędka jest bardzo stara. A, jeszcze kołowrotek. Ten kołowrotek Jacksona. Mm, Top Carp y, Feeder pięćset. Tutaj mamy jakiegoś takiego starego feedera, Penet to feeder. Dostałem go od wujka, ale takie ryby na niego ciął w Norwegii, że ja nie mogę. Tak, fajny, trzy sześćset, bardzo leciutki. I do tego mamy jakiś kołowrotek Okuma, stary. Potem dalej Przemka wędka. To jest Triton Feeder trzysta dziewięćdziesiąt, Triton trzysta dziewięćdziesiąt Feeder Mikado. Dobra, zarzuć wędkę. Teraz wam pójdę pokażę jakie ryby. A, jeszcze Przemek ma jedną wędkę. Golden Lion y, trzysta sześćdziesiąt i ryba. Oj, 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 maluszko. Takie fajne karasie srebrzyste. Ładne, wymiarowe. Wszystkie u mnie są rybeczki. Przemek teraz. I mamy zanętę. Karp, jaką tam miałeś jeszcze? To ze wczoraj, bo wczoraj byliśmy na stawie hodowlanym. Karp, moja była karp, a ty Przemek jaką miałeś?
Co? Ja miałem karplin.
Karplin i chyba karaś. I mamy tak, co to mamy jeszcze? Kukurydzę. Wanilia. Dip wanilinowy. Kukurydzę wernet. Robaki. I ta. No. Rzeczy. No i mam siedzenie. Siedzenie. Siedzimy na siedzeniach. Mi jutro powinna przyjść, bo dzisiaj jest niedziela. Cieplutko bardzo siedzimy sobie pod z Coca-Coli. Idzie Przemek właśnie puszczać rybę do siatki. Kurwa, teraz żeśmy się rozstawili jak tor przeszkód, nie?
No.
Ja łapię Przemek, na co masz zarzuconą pierwszą wędkę?
Pierwszą na robaka,
Drugą. Na co będziesz mieć zarzuconą?
a drugą na kukurydzę. A, drugą będę robaka kukurydza
Czy będzie druga, trzecia jest na kukurydzę? Ja obydwie mam na kukurydzę, nie chcę mi się pierdzielić z robakami, nakładanie, nakładanie. Nie to, że się boję, tylko nie chce mi się, Boże tam. O, cholewa. Szczupaczek poszedł. No i widzimy się zaraz, jak coś będzie się działo. No właśnie, Przemek zaciął kolejną rybę. Ja wiem, minuta temu. Właśnie uciągnie. Pewnie znowu karp, karasik. No, karasek, pokaż go lepiej. Taki ładny, wymiarowy. Przemciu. No. Przemciu go odepnie, rzuci go do siatki i potem pod koniec wam pokażemy wszystkie zbiory nasze. Rybeczek.
i na robaka.
No, na rybaka. Na rybaka wziął.
I następna ryba.
Ona przeze mnie.
Przy, złapana przez Mikołajowa. <laughs> Mikołaja.
Mały. Dobry będzie, może na żywca, ale nie wiem. Na rzekę. No. I więc tak, Przemka na to branie jedno, ja na moje nic nie bierze. Tnę na Przemka cały czas ryby. No.
Dopiero było branie.
No. Więc tak, przerwa. Okej, właśnie przed chwilą złapałem rybę, kolejną na Przemka wędkę.
Wróciłem, chciałem.
Ładny, oj ładny ten, dobra. Nie ma co, będziemy wam pokazywać jakieś ładniejsze ryby, a nie jakieś gówna co chwilę biorą. Mhm. Właśnie złapaliśmy sumika karłowatego. U nas dość często biorą, dużo ich jest, więc widzimy się zaraz.